Ja przytoczę kilka najważniejszych punktów z tego okresu od dwudziestego drugiego maja do trzynastego czerwca. W zakresie inwestycji gospodarki przestrzennej trwają roboty budowlane związane z realizacją zadania pod nazwą Modernizacja Miejskiego Centrum Kultury w Gostyninie. Trwają roboty budowlane przy Szkole Podstawowej numer trzy związane z realizacją zadania pod nazwą Budowa Integracyjnego Placu Zabaw w Gostyninie. Trwają również prace budowlane związane z realizacją zadania pod nazwą Regulacja i umocnienie części linii brzegowej Jeziora Zamkowego wraz z budową pomostów i kładki. Również trwają prace rozbiórkowe związane z realizacją zadania pod nazwą Utworzenie nowej siedziby Szkoły Miejskiej, Miejskiej Szkoły Muzycznej, drugi etap. Zadanie obejmuje rozbiórkę łączników między budynkami byłego gimnazjum numer dwa. Rozpoczęto budowy, roboty budowlane związane z realizacją zadania pod nazwą Budowa trybun przy boisku treningowym na terenie MOSiR w Gostyninie. A także zakupiono w ramach umowy z Fundacją Lotto dwa mobilne stoły do gry y, Teqball na potrzeby MOSiR w Gostyninie. W zakresie zamówień publicznych podpisano umowę w postępowaniu w trybie podstawowym bez negocjacji na opracowanie planu ogólnego gminy dla miasta Gostynina. Sporządzono specyfikację warunków zamówienia wraz z załącznikami dotyczącego postępowania w trybie przetargu nieograniczonego na usługę bankową w zakresie udzielania i obsługi długoterminowego kredytu na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów i pożyczki oraz na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu gminy miasta Gostynina w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W zakresie gospodarki komunalnej to podpisano między innymi akty notarialne w sprawie zbycia lokali mieszkalnych. W przetargu ustnym nieograniczonym sprzedano nieruchomość oznaczoną numer ewidencyjny pięćdziesiąt pięć czterdzieści trzy przy ulicy Żeromskiego. Zarządzeniem burmistrza z dwudziestego siódmego maja w za-, sprawie zasad udostępniania wód stanowiących własność gminy miasta Gostynina, jeziora Bratoszewo, jeziora Przyzamku oraz jeziora Sejmikowego do celów amatorskiego połowu ryb wprowadzono ulgę w wysokości trzydzieści procent od opłat za amatorski połów ryb dla mieszkańców gminy miasta Gostynina i Gos-, gminy Gostynin, dla emerytów, dla seniorów, dla dzieci i młodzieży uczącej się i studiującej w wieku czternaście do dwudziestego piątego roku życia, dla osób z niepełnosprawnych z pierwszą grupą inwalidzką o znacznym stopniu niepełnosprawności.
Po okazaniu orzeczenia. Wystąpiono do Polskich Kolei Państwowych w sprawie przejęcia budynku dworca kolejowego zlokalizowanego na działce numer trzysta sześćdziesiąt jeden łamane na siedem położonej w Gostyninie. W zakresie dróg miejskich trwają prace budowlane związane z przebudową drogi gminnej ulicy Sosnowej wraz z zjazdami oraz budową kanalizacji deszczowej. Opracowano projekt stałej organizacji ruchu drogowego na drodze gminnej publicznej na ulicy Płockiej w Gostyninie w związku z utworzeniem dodatkowego przejścia dla pieszych. Dokonano napraw uszkodzonych ciągów komunikacyjnych, dokonano napraw uszkodzonych urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego. Jeśli chodzi o promocję miasta i ochronę, to tutaj takie ważniejsze rzeczy, o których warto wspomnieć, to organizacja i promocja Miejskiego Dnia Dziecka z licznymi atrakcjami. Zgłoszono również udział uzdolnionych plastycznie dzieci z Gostynina w międzynarodowych warsztatach artystycznych w okresie wakacyjnym w Langenfeld. No i tutaj może Państwa zainteresować. Dokonano dziewięć nowych wpisów do ewidencji działalności gospodarczej, piętnaście zmian treści wpisu, pięć wpisów o zawieszeniu działalności gospodarczej. Jeśli chodzi o sprawy obywatelskie, dokonano siedemnaście zameldowań na pobyt stały. Co do y, pozyskiwania środków, y, złożono raport miesięczny dotyczący stanu zaawansowania przebudowy drogi gminnej w Sosnowej. Do Urzędu Marszałkowskiego złożono sprawozdanie dla zadania pod nazwą Miejski Plan Dzień Dziecka. Do Urzędu Marszałkowskiego złożono wniosek dla Miejskiego Sportu, dla Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na dofinansowanie zadania pod nazwą Gostynińska Nocna Piątka. Do Urzędu Marszałkowskiego złożono wniosek na dofinansowanie zadania pod nazwą Dni Gostynina. Do Urzędu Marszałkowskiego złożono również wniosek dla Miejskiego Centrum Kultury na dofinansowanie zadania Lato w Gostyninie. I tutaj mam wiadomość z dnia wczorajszego. Udało nam się pozyskać pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc wszystkie imprezy, które się odbędą latem w Gostyninie, tak naprawdę mamy na to środki. Złożono, może tak, w ramach Gminnego Punktu Informacyjnego Czyste Powietrze złożono siedem wniosków o dofinansowanie oraz dwa wnioski o płatność. Jeśli chodzi o informacje od spółek miejskich, trwają prace związane z przygotowaniem dokumentów niezbędnych do podpisania umów.
Z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na dofinansowanie w ramach programu Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat i Środowisko, działanie Feniks, przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie w aglomeracji Gostynin. Trwa wymiana, trwa wymiana odcinka sieci wodociągowej z rur żeliwnych. No jest tych działań bardzo dużo. Jeśli chodzi o Miejskie Centrum Handlowe, z informacji, które uzyskaliśmy, w, okresie, w tym okresie spółka podpisała dwie umowy na dwa lokale w hali targowej. Obecnie wykorzystanie wszystkich lokali kształtuje się na poziomie osiemdziesięciu, prawie osiemdziesięciu pięciu procent. Na sto trzynaście lokali wynajętych jest dziewięćdziesiąt sześć. W galerii handlowo-usługowej na pięćdziesiąt sześć lokali objętych umową są pięćdziesiąt dwa lokale, co daje prawie dziewięćdziesiąt trzy procent. I hala handlowa przy obłożeniu siedemdziesiąt siedem procent posiada czterdzieści cztery z pięćdziesięciu siedmiu lokali. Jeśli chodzi o wiatę, cała powierzchnia objęta jest umowami najmu. Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, tutaj jest wykaz bardzo dokładny i szczegółowy tych wszystkich prac. Może tutaj przytoczę, iż zakończono realizację projektu na wykonanie inwestycji budowa do dziesięciu miejsc postojowych dla samochodów osobowych w Gostyninie wraz z utwardzeniem i zjazdem na terenie działki trzydzieści sześć trzydzieści trzy przy ulicy Moniuszki, zgodnie z podjętą przez wspólnotę mieszkaniową uchwałą. A w zakresie realizowania nowej inwestycji przy Kutnowskiej Broniewskiego w Gostyninie spółka monitorowała pierwszy etap budowy, budynek A, i według stanu na trzynastego, trzynastego czerwca realizacja inwestycji przebiega zgodnie z harmonogramem przedłożonym przez generalnego wykonawcę, zatwierdzonym przez M T B S. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani burmistrz. Czy ktoś z państwa radnych ma życzenie zadać jakieś pytanie? Bardzo proszę, radny Wróblewski.
Pani burmistrz, no dwie rzeczy. Jak zawsze ekologia jest ważna i w sprawozdaniu wyczytałem, że jest wszczęte postępowanie w sprawie wycinki drzew na wniosek Komendy Państwowej Straży Pożarnej i Spółdzielni Mieszkaniowej. To jest y, informacja w, y, w zakresie gospodarki komunalnej, ochrony środowiska i tak dalej. Moje pytanie jest takie, jak dużo tych drzew padnie i czy y, przy decyzji tej będzie obowiązek odtworzenia tej substancji drzewnej, która zostanie wycięta? No bo rozumiem, że Straż Pożarna rozbudowuje się tam gmina i to może być powodem, a dlaczego spółdzielnia mieszkaniowa też chce ciąć drzewa? No i czy, czy zostanie to odtworzone? To jest jedno pytanie, a drugie to może bardziej stwierdzenie. W zakresie dróg jest taka informacja, w której czytamy w punkcie dwudziestym pierwszym, już sobie to otwieram, żebym nie przekłamał.
Dokonano czyszczenia urządzeń odwadniających i tam są jakieś odwodnienia liniowe. Nie bardzo rozumiem, na czym to polega. Domyślam się, że to jakieś przejścia od studzienki do studzienki, ale zastanawia mnie jedno stwierdzenie. Na Bolesława Prusa wykonano czyszczenie studni pod kratą kanalizacji deszczowej. Jak na całe miasto wyczyszczenie jednej studni, to nie uważam to za sukces, którym należałoby się chwalić. Wydaje mi się, że tu trzeba byłoby w takim okresie jak teraz, kiedy te opady pojawiają się bardzo obfite, kiedy w wielu miejscowościach podtopienia istnieją, to te studnie powinny być systematycznie czyszczone, żeby ta drożność, ta woda schodziła. No chyba że jest tak dobrze, że ja jestem w błędzie, ale wydaje się, że większy opad i zaraz rozlewiska się robią. Dziękuję bardzo.